Chciałem zapytać, czym inspirowaliście się przy projektowaniu i tworzeniu Wiedźmina dwa? Książkami, ulubionymi grami, czy jakimiś takimi marzeniami o R P G, w którym, w które sami, chcieli, sami chcielibyście zagrać? Przepraszam.
No po trosze wszystkim, o, o czym powiedziałeś, to znaczy przede wszystkim zainspirował nas Sapkowski od samego początku. Jesteśmy znawcami tej, tej prozy i ją bardzo lubimy. Ona, zresztą Andrzej Sapkowski zainspirował nas do zrobienia gry z głęboką fabułą i z, taki, z taką wielowarstwową fabułą, w której jest fajny humor, jest mądra, jest, są odniesienia do, do, do współczesnego świata. Po pierwsze. Po drugie, to co wiemy o historii średniowiecza i historii Europy, to, to ta wiedza myślę, że jest codziennie wykorzystywana przez twórców. Poza tym, jeśli chodzi o Wiedźmina drugiego, to inspiracją był Wiedźmin pierwszy. I, i co jeszcze? Chcielibyśmy tak, chcielibyśmy robić R P G, które, w których jest ta nutka tego, tej, tego czegoś specjalnego, które, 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 które doświadczaliśmy, czego doświadczaliśmy grając w R P G papierowe.
Czyli tylko R P G, nie ma szans na jakieś nowe gatunki, w których chcielibyście się sprawdzić?
Nie, nie, nie ma szans. To znaczy, może będzie to kiedyś, no, na, na tem, no, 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 natomiast na razie chcemy się specjalizować, osiągnąć mistrzostwo w robieniu gier R P G, szczególnie takich z głęboką fabułą.
Dobra, ale myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w, przy pracy twórczej są chwile lepsze i gorsze. Powiedz mi, były takie momenty, w których myśleliście, że wersja na Xboxa w ogóle nie powstanie albo Wiedźmin w ogóle nie powstanie, projekt zostanie porzucony?
Nie, nie, nie. Akurat w przypadku Wiedźmina drugiego w wersji zarówno pecetowej, jak i Xboxowej realizowaliśmy plan dosyć, dosyć fajnie od samego początku. Oczywiście zawsze są lepsze i gorsze momenty, ale, ale tak jak powiedziałeś, one dotyczą takich kryzysów twórczych. Czasami zastanawiamy się, czy wybrać tą drogę, czy, czy inną, czy, czy ten element gry będzie, powinien być ważniejszy, czy inny. Natomiast jeśli chodzi o samą produkcję, to szło nam zaskakująco dobrze. Myślę, że, że głównie dlatego, że za dostosowanie silnika zebrali się najlepsi programiści, no jakich znam, to znaczy <laughs> nasi programiści.
Właśnie, jeszcze odnośnie silnika. Ostatni raz, kiedy rozmawiałem z ludźmi z waszego studia, dowiedziałem się, że prace nad Red Engine dla P S trzy wciąż trwają, dlatego jeszcze nie możecie go sprzedać. Czy coś się zmieniło od tej chwili?
Do, do P S trzy, no to ja tego nie, nie, nie autoryzowałem, nie mówiłem tego. Jeśli chodzi o P S trzy, to nic się nie zmieniło. Nie mogę powiedzieć, że jest robiona i, i, no i tyle.
A powiedz mi, e, rynek przenośny, e, smartfony, tablety, zdobywają coraz większą popularność. Czy planujecie się sprawdzić również w tej dziedzinie, czy jednak zostaniecie póki co przy konsolach i komputerach?
To znaczy tak, jeśli chodzi o nasze studio, Studio Red, które jest częścią grupy C D Projekt, my będziemy robić duże gry R P G, chyba że się rynek tak zmodyfikuje, że będziemy musieli się dostosować, żeby nie być jakimiś, jakimiś dinozaurami. Natomiast e, jeśli chodzi o, o grupę, to niewykluczone. Może pojawi się e, w, w grupie jakiś ośrodek, który będzie się specjalizował w robieniu gier na handheldy i na mobile, ponieważ to jest bardzo fajne, ten, ten rynek i, i, i zmiany na rynku gier, indie gry, to wszystko jest bardzo fajne, bardzo, bardzo energetyczne. Powinniśmy się tym interesować. Natomiast, natomiast tak jak powiedziałem, mamy jasny podział zadań. My robimy duże R P G, tym się chcemy specjalizować. Jakiś może inny ośrodek będzie robił gry innego typu.
No właśnie, bo na poprzednim, na poprzedniej konferencji na Dniu Inwestora zapowiedzieliście dużo tytułów większych i mniejszych, ale kolejny tytuł, tak zwany A A A plus, został zapowiedziany na dwa tysiące czternasty rok. Jest jakaś szansa, że możesz już zdradzić, co to będzie, albo kiedy możemy się spodziewać najbliższych informacji?
No nie mogę tego zdradzić, bo to jest taka informacja, którą chcielibyśmy no, opakować odpowiednio. E, natomiast s, s, oczywiście nie będziemy męczyć graczy i jak się, jak się już to wszystko ułoży, to będziemy o tym mówić. Na razie skupmy się na wersji Xboxowej, i która niedługo zostanie tak wydana, pojawi się na rynku.